Witam Was, kochani, zapraszam Was na kolejny rytuał w związku z pełnią księżyca. Odbędzie się już 7 maja 2020 roku o godzinie 22. Zbliżamy się do bardzo ważnych w tym roku faz księżyca. Pełnia 7, nów 22 maja. Bardzo potężne fale energetyczne tutaj w maju się przetoczą. Już być może to odczuwacie od jakiegoś czasu, więc będzie się działo na pewno. Maj tutaj objawia mi się jako taki miesiąc, który będzie z jednej strony przynosił silną transformację, taką naszą wewnętrzną, ale też będzie, brzydko mówiąc, rozwalał pewne systemy, czyli nie tylko gdzieś tam globalne w skali światowej, ale te nasze wypracowane przez lata systemy, pewne takie uładzone porządki, to co myśmy chcieli tutaj w jakiś tam sposób poprawić, tak jak się poprawia na przykład bieżnik na stole, a tam cały czas pod tym bieżnikiem coś nam się tworzy, jakiś pęcherzyk powietrza, który tutaj po prostu ostatecznie no, musi się uwolnić. Coś gdzieś tam jeszcze po prostu zalega i właśnie te rzeczy tutaj mogą wychodzić. Będziemy oczywiście odcinać stare energie. Te osoby, które tego potrzebują, zapraszam. Jest oczywiście dostępnych 10 miejsc podczas mojego rytuału. Te osoby, które korzystały, wiedzą już, jak to się odbywa. Oczywiście wymagany jest taki minimalny wkład własny, jakaś praca własna, czyli ja daję Wam szczegółowe instrukcje. Proszę Was na przykład o palenie świec, o dokonanie określonych czynności, takich powiedzmy oczyszczających i to zarówno fizycznie, jak i mentalnie, czyli też bierzecie w pewien sposób udział w tym rytuale. To nie jest tak, że tutaj po prostu wszystko dzieje się jakby poza Wami. Osobom zainteresowanym oczywiście szczegółowo opiszę, na czym to będzie polegało. Odcinamy stare energie z naszego życia, to co nam już nie służy i wraca tutaj po raz kolejny, bo dawno tego nie było, ale tym razem właśnie w maju myślę, że to jest istotne i będziemy to robić w ramach tego właśnie rytuału, czyli będzie on połączony z odcinaniem energii seksualnej byłych partnerów. Czyli jeżeli ktoś tam ma jeszcze jakieś rzeczy niepoodcinane, czuje właśnie taki napływ energii czegoś, co już dawno powinno być zakończone, gdzieś tam się zapętla w tym wszystkim, no to być może właśnie tu jest kwestia takiego odcięcia, więc oczywiście te osoby również serdecznie zapraszam. Rytuały są połączone oczywiście przede wszystkim z oczyszczaniem waszej przestrzeni energetycznej każdej osoby.
z harmonizacją Waszych czakr na ten moment, abyście mogli tutaj z taką nową, świeżą werwą wejść w najbliższy okres. No oczywiście właśnie z takim oczyszczeniem tych wpływów energetycznych, które już nie służą, ale pamiętajcie też o tym, że tu musi być taka wola odpuszczenia, wola pozostawienia pewnych rzeczy, ponieważ często właśnie przychodzą osoby na rytuał, które no, bardzo mocno jeszcze w czymś są osadzone, trzymają się na przykład starych związków, starych relacji i bardzo chcą, żebym im pomogła, żeby po prostu to poodcinać, żeby już można było ruszyć dalej, ale jednocześnie mentalnie te osoby nie podjęły takiej decyzji. One mentalnie jeszcze bardzo mocno są przywiązane, czy to do swoich domów, czy to do swoich partnerów i podświadomie wcale nie chcą z tego rezygnować, boją się tej zmiany. Więc musimy tutaj mieć pełną świadomość, że w pierwszej kolejności musi być nasza decyzja, taka w pełni świadoma decyzja, że my faktycznie chcemy już pójść dalej, coś zostawić. Nie możemy tu się wstrzymywać, nie możemy się bać tego, ponieważ inaczej po prostu będziemy te zmiany blokowali. No i oczywiście te osoby, które gdzieś tam mają gorszy okres w życiu, czują się źle, mają złe nastroje, jakoś fizycznie również się pogorszyło, osłabiło, potrzebują takiego wsparcia energetycznego, no to również zapraszam. Zgłoszenia oczywiście tradycyjnie drogą mailową. Maila oczywiście macie podanego w opisie filmu i w ten sposób się zgłaszamy. No decyduje kolejność po prostu zgłoszeń. Ja nie wybieram tutaj na przykład, że dana osoba potrzebuje bardziej, inna osoba może poczekać i tak dalej, i tak dalej. Żeby było sprawiedliwie, no to po prostu liczy się czas zgłoszenia. 10 miejsc standardowo mam wolnych na rytuał, dlatego że po prostu no więcej osób nie dam rady obsłużyć. Tak to wygląda. Więc serdecznie Was zapraszam, tych, którzy potrzebują. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia, do usłyszenia.